Cześć i czołem. Dzisiaj chciałem Wam pokazać coś ciekawego, co na pewno u siebie zamontuję. Oczywiście akurat nie w domu, no bo w domu będzie normalnie ciepła i zimna woda. Natomiast pomyślałem sobie, że tego typu baterię zamontuję w garażu, ponieważ nie chcę w garażu robić specjalnej instalacji do ciepłej wody, a jednocześnie w tej trzeciej łazience, którą chcemy mieć w garażu, chcemy mieć ciepłą wodę. I wpadły mi w ręce takie rozwiązania właśnie firmy N'OVEEN. Oczywiście są na rynku różnego typu podgrzewacze wody, ale tutaj mamy baterię z wbudowanym podgrzewaczem wody, czyli nie musicie montować gdzieś pod umywalką, a czasami czy gdzieś tam pod zlewem nie zawsze będzie miejsce. I wielokrotnie widzieliście w łazienkach nad zlewem, nad umywalką zamontowany taki podgrzewacz, co brzydko wygląda, moim zdaniem. A tutaj w tych bateriach cały podgrzewacz jest wbudowany w baterię i dodatkowo możecie sobie jeszcze regulować temperaturę. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie działało. Na razie w tych pięknych okolicznościach przyrody Wam to pokazuję, ponieważ nasz <laughs> garaż to jeszcze słupki fundamentowe, które trzeba dokończyć i to jeszcze sporo czasu minie, zanim będę tę baterię mógł zamontować, ale chcę już ją pokazać, bo już ją mam. I teraz taki zrobimy tutaj unboxing i też jeżeli Wy jesteście w takiej sytuacji, że potrzebujecie gdzieś ciepłej wody, a macie tylko zimną, to zwróćcie uwagę na te baterie. W ogóle są w genialnej cenie moim zdaniem. Nie chcę tutaj mówić dokładnej ceny, bo nie pamiętam, ale to jest w okolicach 300-400 zł, jakoś tak. Niecałe 400 zł, więc uważam, że na taką baterię to jest fajna cena. Zobaczmy, co to jest w ogóle w zestawie, bo ja sam jeszcze tego nie otwierałem. Tutaj mamy samą chyba wylewkę. Ok, ładnie zapakowaną, elastyczną. Zaraz to muszę jakoś zmontować i Wam pokazać. O, tutaj spadły różnego typu podłączenia, to pewnie do spodu, od spodu do zlewu, do przykręcenia. No i sama, słuchajcie, bateria. Jeszcze jej nie widziałem na własne oczy. Bateria z podgrzewaczem. Myślę, że fajne wrażenie robi. O, ona chyba jest tak do podłączenia. Myślę, że fajne wrażenie robi, bo jest ciężka, solidna. To nie jest jakaś lekka tandeta. Ok. Otwarcie. To tylko się ustawia chyba temperaturę.
No, słuchajcie, jak to ma zadziałać. Chyba że się przekręca, już leci woda. O, może tak, trzeba by było przeczytać instrukcję. Że tu jest narysowane? Karolina, ale możesz powiedzieć z aparatu. Ok, ponieważ tutaj w tych warunkach takich <clears throat> polowych, to Wam pokażę. To zrobiłem taki adapter, bo tutaj mamy gwint półcalowy na 3/4, żeby podłączyć wąż ogrodowy. I w ten sposób Wam pokażę to na szybko, ale zobaczcie, <clears throat> fajny patent na szybkie połączenie, jak będziecie coś sami robić. Tyle tylko, że nam to wtyczka nie przejdzie przez tą dziurkę. <clears throat> Zaraz to będziemy musieli coś pokombinować, bo to jest... Tu nagrywasz? Jak się mam z tym męczyć? Słuchajcie, tak jak wcześniej mówiłem, tak na szybko tutaj podłączenie, więc normalnie u siebie byście pewnie zrobili może większy otwór i wąż przewód by poszedł na dół. Albo może lepiej by ta bateria pasowała, gdyby była po drugiej stronie, no ale mam akurat taki zlew, nie będziemy tu nic zmieniać. Bardzo fajna wylewka, elastyczna i zobaczcie, jak fajnie leci woda. Tylko teraz musimy ustawić temperaturę. Mamy podłączenie. Dobra, zrób pauzę. Ok, i zobaczcie moment podgrzewania. Zapala nam się tutaj temperatura. I tu możemy sobie ustawić. 39 stopni było dobrze. No i słuchajcie, jest ciepła woda. <laughs> Ale czad. Gorąca nawet. 39 to jest temperatura, jaka pod prysznicem. Ja bym sobie tu ustawił jeszcze mniej. Z 30 może 5. O. W zależności do czego potrzebujecie, jak do kuchni, do mycia naczyń, do tłustych rzeczy, to pewnie trochę cieplej. Ale możecie sobie to precyzyjnie ustawić, a nie jak w takich podgrzewaczach, przepraszam, tych najprostszych, gdzie macie albo gorącą wodę taką, że parzy i musicie ją mieszać, a tu sobie możecie ustawić temperaturę i ta woda będzie bezpieczna dla dzieci, nikt się nie poparzy. A w razie potrzeby można podjechać, jeśli dobrze pamiętam, aż chyba do 50 stopni. 40, 55, słuchajcie, 55 stopni to jest temperatura, że ja w takiej temperaturze rąk nie utrzymam. Ale słuchajcie, jest wystarczająco duże ciśnienie wody. A tylko jak damy tak duże, to widzę, że spada temperatura, czyli nie nadąża aż tak podgrzewać.
Ale możecie sobie właśnie wyregulować, albo to jest też podmieszanie, o, może to bardziej nie jest to, że ono nie podgrzeje, tylko że to jest podmieszanie. Słuchajcie, idę na żywioł, w ogóle nie czytałem instrukcji, bo stwierdziłem, że no zobaczmy, czy sobie to ogarniemy bez czytania instrukcji. Jak widać, da się. Całkiem fajna bateria, fajna jakość. Nie można tu się do niczego przyczepić. Na pewno w tej półce cenowej jest super. Mi się bardzo podoba. No teraz jest woda gorąca. Także na działkę, w miejsce, gdzie nie macie ciepłej wody i nie będziecie inwestowali w jakieś bojlery, podgrzewacze. Takie coś w baterii jest super i mi się bardzo podoba, że można ustawiać temperaturę. Bo ja lubię mieć możliwość ustawienia pod swoje potrzeby różnych rzeczy i ta bateria taka jest. Także u nas akurat ona będzie zamontowana w garażu, ale będzie tam się świetnie spisywała. I zobaczcie, jest wysoka, możecie sobie jeszcze to podnieść, więc nawet jakąś dużą rzecz tutaj można umyć, czy duży garnek, czy tak jak w garażu jakąś dużą część, albo obniżyć, żeby nie pryskało, ustawić dowolne miejsce. Bardzo fajna jest ta wylewka. No i reszta baterii też uważam super w porządku. Po włączeniu chwilkę trzeba poczekać na ciepłą wodę, ale to jest dosłownie parę sekund. Zobaczcie, tak jak zacząłem o tym mówić. Czyli teraz znowu puścimy sobie zimną. Tak. Przestawiam na ciepłą i leci zimna, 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 zimna. Coraz cieplejsza, teraz już jest ciepła. No i już w tym momencie leci gorąca woda. Także fajna bardzo bateria. Cieszę się, że ona do nas dotarła na testy. I jeszcze będziemy ją Wam pokazywać, jak już będzie finalnie zamontowana. Do zobaczenia. Jak tam?
Ekstra.
<laughs>